Myślę, że warto być właśnie takim człowiekiem, który myśli o sobie dobrze i daje też dobre myślenie, czy pozwala innym myśleć też, myśleć o sobie też dobrze. A do dzisiejszych myśli przytulnych, które pojawiają się w tej przestrzeni przytulnego domku po raz dwa tysiące sto trzydziesty ósmy na żywo, codziennie o różnych porach dnia, po to, żeby nas troszkę zatrzymać, skłonić do refleksji. Właśnie dzisiaj w środę, jedenastego listop- lutego, przepraszam, dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, zacytuję słowa Roberta De Niro, e, aktora amerykańskiego, który no, w niejednym filmie dobrym zagrał e, role swoje, a on to właśnie powiedział takie oto słowa. Jeśli ktoś mówi o tobie coś złego, to momencik, przyjedzie samochód, to głównie dlatego, że o sobie nie może powiedzieć nic dobrego. Chwila do zastanowienia. No właśnie, jeśli ktoś mówi o tobie coś złego, to głównie dlatego, że o sobie nie może powiedzieć nic dobrego. A myśli właśnie te i cytat pojawił się w kontekście ostatnich wydarzeń, jak się, jakie się dzieją na świecie. I w takim świecie moim bliskim i troszkę dalszym, bo myślę sobie, że właśnie to tak jest, jak już wcześniej powiedziałam, że widzimy, mówimy to, jak czujemy, to, jak jesteśmy w środku. I kiedy masz w sobie taką niezgodę na to i nie ak-, nie akceptujesz siebie i myślisz o sobie źle, to tak samo będziesz myślał i mówił źle o innych. I może to dzisiaj taka refleksja dla ciebie, po której stronie jesteś, ty czy tej właśnie, że mówisz źle o innych, bo właśnie nie masz nic dobrego do powiedzenia o sobie? Czy może właśnie jesteś po tej stronie, że myślisz o sobie dobrze, masz co powiedzieć o sobie dobrego i właśnie to dobro też i dobrze mówisz o innych. A zobaczmy w drugą stronę. Jeśli ktoś mówi o tobie coś dobrego, to głównie dlatego, że o sobie może powiedzieć coś dobrego. I z taką intencją zostawiam Ci dzisiaj. Ten cytat się pojawi na Facebooku Przytulny Domek, żeby nas też troszkę zatrzymać nad tym i może warto dedykować i podpowiedzieć komuś te słowa, żeby ten ktoś mógł pomyśleć, czy jest coś do zmiany w sobie. Wszystkiego dobrego, cudownego i pięknej jeszcze zimy, bo tutaj spadła zima. Nie wiem, czy widać, jak bardzo dużo tego śniegu jest. No trochę jest, więc dzisiaj było odśnieżanie. Także wszystkiego cudownego i dobrego.
W kolejnych myślach przytulnych.